Siemanko, zapraszam na gameplay z Escape from Tarkov. Miłego oglądania. Postać. Generalnie jestem przygotowany do walki. Jest maska, jest kamza, plecaczek, słuchawki, wszystko jest. To odłożymy, bo mi niepotrzebne. To wszystko. Jeśli chodzi o wybór postaci, to nie ma jakiegokolwiek znaczenia. Idziemy do lasu, godzina 8, 9 praktycznie. Broni nie ubezpieczam, bo mam w zapasie w razie czego. Najdłużej się czeka podczas ładowania mapy, wczytywania puli lutu, no i na pozostałych graczy. Na mapie jest kilka punktów ucieczki, do których musimy się dostać. Każdy punkt ucieczki jest praktycznie za jakiś czas dopiero otwarty, że tak powiem. Niektóre punkty ucieczki można uciec od razu pod kilkoma warunkami. Do jednych musimy mieć klucz, do drugich pieniądze, do trzecich inne rzeczy, ale to wszystko pisze nam już w czasie gry. Jedyny minus w tej grze jest taki, że nie ma mapy. Także zanim zaczniemy grać, proponuję grać treningowe, dopóki nie poznamy mapy, bo tak to naprawdę nie ma sensu. Jak zaczniecie grać od razu murowane, że zginiecie, albo nie dotrzecie do miejsca ucieczki, bo nie będziecie wiedzieć gdzie. Także na początku trening, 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 aż mapę poznamy od dechy do dechy, wszystkie punkty ewakuacji. Dopiero potem możemy grać normalny mecz. Tworzenie puli łupów, czyli lutu. I teraz oczekiwanie na graczy. Generalnie maksymalnie myślę gdzieś do 5 minut trzeba poczekać, aż rozpoczniemy mecz.
Dla tych, którzy nie mają jeszcze tej gry, a myślą, żeby kupić, powiem tak. Musicie mieć żelazną nerwicę, cierpliwość, bo gra uczy pokory. Ale najważniejsze, żeby się nie zniechęcać. Na początku zawsze jest trudno w każdej grze. Także to jest standard, aczkolwiek tutaj jest bardzo duża realistyka. Odrzut broni i tak dalej, też bardzo, bardzo realistyczne. Ale jak się nauczymy, to potem już z górki. Ja też gram niedawno, mam tą grę raptem kilka dni, więc może być tak, że podczas tego gameplaya zginę, ale myślę, że będzie dobrze. Zrespiłem się w miejscu przy hucie. Tutaj mamy jeden punkt ucieczki, ale tutaj trzeba spełnić warunek. Tam mamy drugi. Jest to brama huty. Trzeba współpracować z kawem. Jeszcze nie rozgryzłem, jak to zrobić. W tamtym kierunku, za tą górą, ta góra jest mniej więcej na środku tej mapy. To jest las. Za tą górą jest kolejna ucieczka. Trzeba mieć 5000 rubli, żeby odjechać samochodem. I kolejna ucieczka jest tutaj po drugiej stronie tego stawu. Dokładnie w tamtym miejscu jest to tak zwane obrzeże. Tam możemy uciec w każdej chwili pod warunkiem, że tam się dostaniemy. A nie jest łatwo. Tutaj na wprost jest, jakby to nazwać, jest boss ze swoimi żołnierzami. Bardzo ciężki teren. Początkującym nie radzę się wbijać. Zginiecie bankowo. Jest to tak zwane miejsce nie drwale, tylko no coś z drzewem. Zaraz wam powiem, sprawdzę sobie na mapie. Posilam się jeszcze sam.
To bardzo jest nazwane. No niestety nie powiem wam. Już się zdradziłem. Misklik. Ale dobrze. Idziemy po łupy. Tutaj mamy dwie skrzynki. Trzymając kontrol i klikając na łupy, od razu przenosi nam je do ekwipunku. Takie szare to znaczy, że mamy jeszcze nieodkryte. Klikamy kółkiem myszy i od razu wiemy, co to jest. O, tutaj mamy więcej. Mamy jakiś kask. Weźmiemy. Mamy kamzę. Literką R obracamy narzędzia. To wyrzucimy. Bierzemy to. A, to jest tutaj. Dobra, wyrzuć. O. Dlaczego? Bo ta kamza jest, zastąpia jako kamizelkę i jako kamizelkę kuloodporną. Jest dwa w jednym. Że jest lepsza. Tam jeszcze coś możemy znaleźć. No i nie ma. Po lewej stronie na dole mamy naszą staminę, czyli zmęczenie, poziom. A te niebieskie to jest nasze zdrowie. Jeżeli chcemy w miarę szybko uciec, proponuję co jakiś czas po prostu przykucnąć albo się położyć, aby stamina nam w miarę szybko wzrosła, byśmy mogli dalej biegnąć.
Tutaj po prawej stronie mamy jednego kampa ze skawami, czyli tak zwanymi botami. Nie będę się tam wbijał, bo mogą się znaleźć gracze. Przed nami się tłuką, więc na pewno jest jakiś gracz. Tu koło drzewa jest tutaj. Schował chyba. I ostrożnie, bo nie wiadomo, czy gdzieś nie leży w krzakach, czy uciekł. Trzeba się wszędzie rozglądać. Jeszcze jak będzie miał lepszą broń, to już w ogóle jesteśmy niestety, ale pokonani. Ja spróbuję uciec tam, gdzie mówiłem, obrzeża. Tutaj po drodze na molo mamy kolejną skrzynkę, możemy zlutować. Tu obrzeżem dookoła, zaraz przy wodzie radzę nie biegnąć, ponieważ gdzieś od tych skał tam dalej jest zaminowane miejsce całe, także może nam rozpierdzielić nogi. Trzeba biec mniej więcej przez las i potem w lewo. Ale trzeba uważać, bo mogą się zrespić boty.
Standardowo pod literką B mamy zmianę na ogień pojedynczy albo ciągły. Na literkę C kucamy, na literce X leżymy. Pod F otwieramy skrzynki, zbieramy łupy. Już ktoś do nas tutaj strzela. Trzeba zwiewać. Lepiej wziąć nogi za pas niż czekać. Tym bardziej, że tam jest boss, więc miałbym nieprzyjemnie. Tutaj sobie to odkryję, bo nie wiem, co to jest. Czteroszynowa nakładka lufy. Niekoniecznie do tej broni, ale do innej może się przydać. No i tu musimy uważać. Tędy często też chodzą gracze. Po prawej stronie może się zrespić bot albo ekipa botów. Tutaj jest taki mały kamp, też mogą być boty. Tamten domek, który widzicie na górce, też jest pilnowany czasami przez skawy. Nawet idzie sobie do góry. Dwóch. Już mnie zauważyli.
Tutaj mamy ucieczkę, więc sobie tutaj odpocznę chwilę. Zanim przylecą, zdążę uciec. Lepiej mieć trochę łupu, niż zginąć, a mieć pełno łupu i tak stracić. Dobra, nabrał siły, uciekamy. Pamiętajcie, że im większy lód w plecaku, tym szybciej się męczy. No i teraz musimy przetrwać parę sekund. Udało się. Łup, który zdobędziemy, możemy sprzedać u handlarzy albo wykorzystać do swoich potrzeb. Miłego grania.